Bo tutaj e, pan Jarosław e, wrócił z Londynu i być może ma dla nas jakieś wieści co do przyszłości Wisły Kraków.
Bardzo dziękuję, bo myślę, że jestem w najgorszym stanie fizycznym, więc lepiej, żebym swoją kwestię powiedział wcześniej. Przede wszystkim widzę, witam wszystkich widzów i wszystkich tych, którzy nas wspierali ostatnio. I jakbym nie chciał trzymać już więcej w niepewności przez te tweety i tym podobne, natomiast wszystko, co teraz właśnie mówię, to dogrywało się jeszcze ostatnie sześć minut, w związku z tym myślę, że jest to informacja najbardziej aktualna. Jakby moim celem takim, który był wyjazdu, było przede wszystkim zbadanie nastrojów, jakie są w kontekście tego rodzaju inwestycji, tak ryzykownych inwestycji, tak trudnych inwestycji, jeśli chodzi o czas. Więc spotykałem się przez ostatnie dwa dni z bankami inwestycyjnymi, z, z, z funduszami, które inwestują w różnego rodzaju kluby piłkarskie. Pytałem o ich doświadczenia, jak poradzić sobie z takim kryzysem, gdzie tak naprawdę najważniejszą zmienną, która bardzo trudno jest do pokonania, jest czas. Bo tego czasu mam bardzo mało, w związku z tym mam bardzo mało opcji na to, żeby zrobić coś sensownego. I szukaliśmy wiele różnych rozwiązań na to, bo przede wszystkim e, ja lubię bardziej projekty strategiczne, czyli takie, które oznaczają, że nie zasypujemy pewnego rodzaju problemów, tylko staramy się coś większego zrobić. A więc moją rolą jest myślenie zawsze o inwestorze strategicznym. Natomiast mm, wiedzą Państwo, jak panowie, jaką mamy, jaki mamy czas, że jeśli nie spłacimy pewnego rodzaju zobowiązań, to nie otrzymamy zarówno licencji, jak i stracimy piłkarzy, którzy są największym asetem, największym dobrem klubu. W związku z tym my też nie chcielibyśmy wpuszczać teraz do klubu kogoś na zasadzie tylko dlatego, że jesteśmy pod, pod ścianą. I uważam, że to jest bardzo złe dla klubu, bardzo złe dla każdego przedsiębiorstwa, dla każdej organizacji i wydaje mi się, że niesensowne. W związku z tym to, co po wielu dniach udało nam się ustalić, to po ostatniej rozmowie, by the way, piłkarze już wiedzą, więc jesteście ostatni. E, mm, e, Rozmawialiśmy dzisiaj z Kubą Błaszczykowskim e, bardzo dużo rano.
A ktoś może jeszcze nie wie na świecie, może nie ostatni.
E, Pan Bogusław powiedział, jaki jest główny cel na ten miesiąc. Brakuje nam czterech milionów, żeby odsapnąć, e, móc spłacić pewnego rodzaju należności, które pozwolą nam okiełznać się trochę jako, jako grupa, jako, jako fani, jako klub. I postanowiliśmy z Kubą oraz jednym z moich bardzo dobrych przyjaciół, proszę się nie martwić, żadnych szemranych, tylko top menadżerów w Polsce z dwudziestoletnim doświadczeniem, że postawimy i zaryzykujemy własnymi pieniążkami ze cztery miliony złotych jako pożyczkę wrzucimy do Wisły Kraków. Czyli w przyszłym tygodniu, to jest jakby twarda deklaracja, każdy z nas osobiście po jeden kropka trzy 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 miliona złotych wrzuci do Wisły Kraków po to, żeby móc te pierwsze zaległości popłacić i dać nam czas na to, żeby rozmawiać poważnie z inwestorami, a nie pod ścianą, nie przy, przy kulce w łeb tak naprawdę, którą mielibyśmy jeszcze chwileczkę temu. I zaraz
Czyli mówiąc krótko, Jarosław Królewski, Jakub Błaszczykowski oraz ta trzecia osoba, też chyba powinniśmy podać imię i nazwisko, no bo powinno to się transparentnie dziać.
niestety nie mogę jeszcze chwileczkę. Wiemy, wiemy, że muszę ją uszanować, jest zdeklarowana, ale dajmy jej czas. To jest rodzina, są pewne rzeczy, działy się bardzo szybko, ujawni się bardzo szybko.